To Poranne łzy. Gra Malina Kowalewski Band.
Tak dobrze, Dorcia, tak dobrze. Lubi Dorka, lubi. Ach, jak Dorka <laughs> lubi. Podoba się Dorce. Przestaniemy. Ogonek chodzi dalej, tak. Bzyk, bzyk. Bzyk, bzyk. Ziewasz? Ziewasz? Ja cię tutaj miziam, a ty ziewasz? Odstawiasz śpiącą królewnę? Co, Dorka? Nie mętaj ogonem. Podoba ci się, tak? Podoba? Tu ranka jest. Ranka jest mała, a wygląda na dużą, bo to jest mokre futro. Od Manusanu. Co? Nie przestawać? Nie? No już, dobrze. <laughs> Co? Jeszcze?
Grał Malina Kowalewski Band.
<laughs> Psia nędza?
Podnosimy karteczki do góry. Odpowiedzi. Biały fortepian.
To myślisz, że mi noga nie zdrętwieje, tak?
Um, wiosna w koło i Polona od lat osiemnastu. Pierwszej piosenki nie mamy.
Dorka.
Um, mogę uznać, mogę uznać dwie odpowiedzi.
Zmęczyłem się.
Um, wszystko kwitnie w koło, dokładnie. E, dwa punkty, czyli jest dziesięć punktów dla białego fortepianu. Brawa oczywiście!
Co?
To nic, że nie odgadli wszystkiego.
Miziać?
E, Remed zadowolony od lat osiemnastu, ale drugiej nie odgadli.
Miziać? No dobrze, miziam, miziam.
Dwa punkty dla czarnego fortepianu.
Będą miały dziewczyny trochę rozrywki.
Proszę Państwa, jest remis nadal dziesięć do dziesięciu.
Tak?
Jesteśmy po rundzie czwartej!
Febulka. O nie Febulka, ty jesteś Dorka.
Przed nami runda piąta!
Ale mi się myli.
Przed Państwem wers czterowyrazowy, jedno pole różowe.
Pisałem o febulkach i zostały w głowie.
Zaczyna czarny fortepian.
Co?
Zaczynamy od cyfry numer
Co się podstawiasz?
No i Od jedynki. Proszę o jedynkę. Jedynka to słowo Bardzo krótkie słowo.
Dora. Tamte to śpią, kurczę.
Warszawie właśnie dobra krajem.
Nerus, pokaż oko.
Znacie?
Tasek, a ty co? Śpisz? Czy udajesz?
Jak przygoda to tylko w Warszawie, w Warszawie, jak Warszawa to w maju gdy kwitną.
Słucham. Dorcia. Dorcia, tak. No, ogonem to tak nie wal strasznie. Dorka. Co ten ogon tak klapie? Klapie ogon? Co? Zdeptać psa? Zdeptać psa? Co? Zdeptać psa? Dorka, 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 Dorka. Och, jak dobrze, tak? Tak dobrze. Lubi piesek, lubi to kokosić się. Dorka. Zaraz się bateria skończy. No jak to? Koniec. Dorka zasypia.
Chodziło właśnie o tę piosenkę, zaśpiewaliście refren, ale było wszystko w porządku.
Uśpiliśmy Dorkę, tak? Uśpiliśmy.
Punkt dla czarnego fortepianu!
Śpi, Dorka, śpi. Tylko ogon lata. <laughs> Co?
Uwaga, pytanie premia.
Jeszcze? Jeszcze?
Czym poza muzyką zajmuje się Urszula Sibińska?
Dorka zaprasza? No dobrze, niech będzie, niech będzie, tak.
Dekoratorem między innymi architekturą jest dekoratorem wnętrz. Kolejny punkt dla czarnego fortepianu!
Och. Och, jeś.
I słowa dla białego fortepianu.
Łapka została w powietrzu? Nie opada?
Cztery słowa, jedno słowo na Fabiola, Fabiola, Fabiola.
<laughs> Ta też? <laughs> Czemu łapki zostały w górze?
Jedynka, jedynka to słowo kocham.
Dorka. <laughs> No co? O, tak opadły. Ogonek lata. Jeszcze? Jeszcze, tak? Te proszące oczy, tak? <laughs> A co ten ogonek robi? Dorka. Idziemy już do spania? Co? Tamte śpią.
Pora późna. Kończymy? Dorka. Dorka, kończymy. Gdzie ta, gdzie ta łapetyna tu? To, to łapetyna, to. To, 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 tak, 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 tak. Łapetynka. Odwiń ucho, tak ma być ucho, tak ma być ucho, tak. Zrobimy tapira. Ale tapir, tak. Irokeza postawimy pieskowi, będzie taki, taki irokez będzie, tak? Odwracamy się. Odwracamy się, pokaż tutaj mordkę, pokaż mordkę, pokaż mordkę, tak, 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 tak. No. Bzz. Och, jaka śliczna mordeczka. Idziemy skimać? Idziemy kimać, co? Znowu się ucho odwinęło. Nie, teraz by się odwinęło. Dobranoc. Dobranoc.